Siemano, z tej strony Miron. Dzisiaj otwieramy sto Shadow Case'ów.
Dokładnie, słuchajcie, witam was bardzo serdecznie. Jest tutaj oczywiście też Friz. Yo.
Oczywiście jest Friz. Przepraszam, powinienem tutaj się z tobą przywitać na początku.
Witam również cię bardzo serdecznie, przyjacielu.
Karol Wiśniewski.
Tak, słuchajcie, jutro o godzinie szesnastej druga część, bo tutaj u Mirona otwieramy pięćdziesiąt, u mnie otwieramy pięćdziesiąt, jutro o szesnastej u mnie.
No.
Także zapraszam. Yy, no i co, Miron?
No i łapkujcie, bo y, opening jest naprawdę duży, duży.
No, dokładnie.
Okej. Idziemy z koksem, nie?
Dobra, no
Chciałbym zaznaczyć, że opening jest sponsorowany przez Miki Biki. Cena klucza na Steamie normalnie wynosi poniżej dziewięciu złotych. Tutaj już możecie go posiąść za siedem złotych, ale dzięki kodowi frizoluszek otrzymujemy zniżkę jeszcze pięćdziesiąt groszy, czyli klucz kosztuje sześć pięćdziesiąt. Zapraszam, bo myślę, że warto.
to lecimy, lecimy z tematem. No, kto pierwszy?
Dobra. Yy, może razem, co?
Na trzy, cztery, dobra, no tutaj... A masz skrzynkę, masz skrzynkę?
Dobra, która z, no, która, która z kolei?
Ja pierwszą da-, ładuję.
Pierwszą, okej, ale, a klucz... Aha, do, do, dobra, dobra.
Ale nie, to ja daję po prostu pierwszą skrzynkę, dobra, ready?
Okej, ja też pierwsza.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery, leci!
Poszło! Ja!
Lecą kosy!
Ja, ko-, trzy kosy mi przeleciały.
Osiem.
Co masz? Jaki kolor?
A, ran, rangen, no niebieski.
Ja mam y, ten, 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 tą krowę taką. Ona nie jest niebieska w sumie, tylko taka, wiesz, nie wiem jaki to jest kolor, jakiś tam.
Aha.
Dobra, next.
Dobra, next. Którą z kolei?
Y,
Bawimy się w to, czy jedziemy?
jedziemy po kolei, <laughs> dawaj.
Dobra, to wali.
Trzy.
Jedziemy, już poruszyłem, dalej.
O, ja. Poszło.
No kurde, przeleciał mi M cztery, nie?
No! A K! Tego fro, fro, y, frost coś tam.
Co ty mówisz?
No, ale zjechany tu w ogóle nie ma nic, czekaj. Y, wszystkie. Zaprawiony w walkach. A K mglisty front. Nie wiem jak to jest po... No ten front... Y, coś tam...
Jaki fartuch. Druga skrzynka.
Czek... No, dobra. Trzecia leci. Kurwa, dobrze jest. Dobra, ready. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Poleciało.
O Boże. Ej, jest chyba Scar.
Gówno da.
Nie, co to jest? No ten, wiesz, autoszmata, nie?
No, ja, ja mam berety też niebieskie.
Flux. Ale, ale generalnie jest ten, yy, fioletowa, nie? Znaczy się ta, różowa taka.
No to nice.
No to...
A, któ-, który? Ten flux? Różowy?
Ta.
To czyli ta, ta sama jakby, yy, że tak powiem, to co A K, tak samo, ten sam kolor co A K, tak?
Cze- mam sprawdzić? Inventory. Yy, ta.
To S S, S S, to coś tam, aha, dobra, no to wiem. No wiem, który, dobra.
Dobra, czekaj.
Ale masz, masz przygotowane?
Nie, nie. Bo zszedłem ze strony. Dobra. Open.
Dobra, trzy, cztery, go!
Cztery.
Poleciało. Ja, kosa przeleciała. Druga. Ja. Ja żartuję. O, gówno, famas.
Aj, mam tego, P dwieście pięćdziesiąt, Wingshot. Ale ładny, powiem ci, słuchaj.
No, on jest ładny.
A te, tro, trochę taki ten, obdarty. Nie wiem, to może być minimal, minimalware nawet. Ale nieważne, lecimy, tak? Dalej.
No, mi famas dropnął, także gówno. Dobra, ready?
Ta.
Trzy, cztery.
Cztery.
Poszło. Co to będzie, co to będzie, co to będzie, co to będzie? Kosa, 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 kosa.
Kosa, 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 kosa.
Nie, dwie berety, gówno.
O ja. Scar dwadzieścia.
Walczące smoki.
Green Marine.
Co się dzieje?
Dobra.
Dawaj, odliczaj.
Trzy, cztery. Fioletowy przeleciał jeden.
Jest kosa! Kosę mam!
Co ty mówisz?
Mam kosę, mam kosę!
Jaką?
Gównianą. Sztylety cienia miejski zamaskowany.
Jaki fart!
Jest! Czekaj, ile ona kosztuje?
<laughs> Ale fartuch.
Sprzedaj na rynku. Yy, już ci powiem. sto piętnaście euro, dziękuję.
LOL.
Dziękuję. sto piętnaście euro.
No to gratu- moje gratulacje.
Lekko używana jeszcze. Lekko używana.
Moje gratulacje.
Oh my god! Czek, to była, to była szósta skrzynka. Kurwa, zaczyna się zajebiście ten opening, nie? Dobra, lecimy mironku dalej.
Kur... No, Friz ma więcej szczęścia, ale ja jeszcze, ja jeszcze też wezmę kosę.
Dobra.
Dobra, leci.
Lecimy, go, poszło.
Poszło, poszło, poszło.
Kosy latają, kosy latają.
Uuuu, o, skumbria. Co to jest?
Glock, gówno ze StatTrakiem.
Dobra, walić.
Nexcik.
Następne. Trzy, cztery.
Cztery. Uwaga, co to będzie, proszę państwa, przelatują tutaj magiczne skiny. M P siedem.
Znowu P dwieście pięćdziesiąt, nie?
M P siedem to takie... Y, jakie to są kolory, kurwa? Fioletowe, tak? Tak, bo tam jest różowy i, i czerwony, dobra.
No, różowe, fioletowe, no.
Czyli to był fioletowy M P siedem. Dobra, przygotowany?
Trz, ta.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, go!
Trzy, dwa, jeden. To będzie kosa, to będzie kosa!
No, Mac siedem.
O, Max siedem. O, u ciebie też?
A nie, nie, ma, m, zmieniło na shotguna tego, co bez skina, kurwa, nie?
No. No, ma, u mnie Max siedem.
Dobra, nexcik. Gotowy?
Ta.
trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Poleciało. Co to będzie? A.
Synu, synu, trzymaj mnie, Scar dwadzieścia.
Gówno. Gówno. <laughs> Ja też mam gówno. Nic się nie stało.
Nic się nie stało, jeszcze mamy ich dużo. Która to była skrzynka w ogóle, liczysz?
Zaraz trzeba... To basz... No zaraz zobaczymy właśnie.
Okej.
Zaraz zobaczymy, ile mamy skinów i żeby ten. Bo słuchajcie, tak jak mówiliśmy, dwadzieścia pięć skinów. Dobra, trzy, cztery, go.
Okay. Ry... No.
I dwadzieścia pięć skinów u Mironka, dwadzieścia pięć skrzynek u mnie. Skrzynek skinów to... Nie, ty, czekaj. A nie, tak.
Tak, dwadzieścia pięć u, u mnie.
Tak.
I łącznie...
So, ja już na, s- ja już na swoim odcinku mam twoje kosę, nie?
<laughs> No.
<laughs>
Ej, dobra, czekaj, wszystkie. I zobaczę, ile jest skinów. Dobra, mamy y, sześć plus pięć, jedenaście na razie otworzonych.
Tak? Czy...
Tak, teraz dwunasta.
Aj, dwunasta, no, trzy, cztery.
Ready? trzy, cztery. Czyli można powiedzieć, że prawie połowa za nami. Kurczę, Akacz przeleciał taki ładny.
O Boże, dual berety, dual berety.
Ja tak samo, nie? Ja, jako, jak, jaka, jaka ten? Jak styrane? Lekko używane mam.
No to jeszcze nie widzę, czekaj. Dobra, zanim ja sprawdzę, to to minie.
<laughs> Dobra.
Dobra, jest ten, yy, field tested.
Eee, to wygrałem.
No wygrałeś.
Dobra, gotowy?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Leci! Chociaż tam czwórka albo U S P.
I tak, słuchajcie, na każdym, na każdym openingu po, po pięćdziesiąt skrzynek, łącznie sto.
O, ja
Yy, także, także na bogatości. Ja mam Skara dwadzieścia, Grotto prawie, że.
ja mam Famasa StatTrak.
<clears throat> Dobra, czy jesteś, Mironku, gotowy na kolejną skrzynkę?
Jestem oczywiście, tak, tak, tak.
To, że tak powiem, daję ci ten zaszczyt odliczenia do trzech.
Raz, dwa i trzy.
Poszło!
Jezu, dajcie mi tą kosę, no nie!
Ja tam taka M K ładna leciała. Taka M K była tak blisko.
Ja zaraz tutaj usnę, słuchaj. U mnie nic ciekawego się nie dzieje.
A to jest jeszcze nawet... <laughs> to, no to już jest połowa tego openingu. Dobra, gotowy?
No.
trzy, dwa, jeden, go! Co to będzie, co to będzie, co to będzie? Trzymamy kciuki. I oczywiście gówno, dwie berety.
O Jezu. M P siedem special.
Ej, te, te, te dwie, w, tej, w tych skrzynkach te dwie berety są jak grotto w, w, w chromach, nie? Bez kitu. Cały czas to leci dziadostwo. Dobra. Dawaj, Miron, odliczaj.
Trzy, cztery.
Poszło.
Nie, no ja zaraz wyjdę stąd.
No nie, no nie, no.
Ja stąd zaraz wyjdę.
M, E, M K jedno okienko w prawo, jedno okienko w prawo. Czekaj, sprawdzę ile y, tych. dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście już za nami. I zostało ile?
szesnaście. No.
No, jeszcze zostało osiem.
Osiem.
Chyba. Nie wiem jak.
Trzy.
Czekaj, czekaj. Dobra, go.
Dobrze.
trzy, cztery, go.
Trzy, cztery, go.
A K kolejne.
No co ty mówisz? No mi nic nie dropi.
A K kolejne. A K kolejne.
Ale się obrażę na te skrzynki.
Jakie... A nie, to nie jest ła... Nie, czekaj. Znowu przetestowane w... A nie, wcześniej było zaprawione w walkach. Dobra. Czekaj, bo ja muszę tu policzyć. Tu jest sześć skinów, dwanaście. Tu będzie osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć? Nie wiem jak to... Nie wiem jak to kuma jest. Dobra, nie wiem. Otwieramy? Let's go.
No.
Dobra.
Trzy, cztery.
Poszło.
Jest takie U S P, nie? Kosa, coś tego, nie?
U S P prawie! Kratkę obok, kurwa, krateczkę.
Co ty mówisz? <laughs> Serio?
No.
Niemożliwe.
Ja nie wierzę. Dobra.
Ja, te, ja tego u siebie na, nawet na pasku nie widziałem, chłopie.
<laughs> sześć, dwa, osiemnaście, osiemnaście itemów za nami.
A ten mówi, że krateczkę ma.
dziewiętnasta skrzynka. Czy jesteś, Majronku, że tak powiem po angielsku troszeczkę gotowy?
Oczywiście.
Dobra. trzy, dwa, jeden, go! Poleciało, poleciało, poleciała machina, już nikt nie zatrzyma. I Galil.
No i, i ten Green Marine.
Ja mam Galila. Fioletowego.
Ajajaj, ciężko, ciężko.
Dobra. Odliczaj.
Trzy, cztery.
Poszło.
Nie no, człowiek sobie robi nadzieję, a tu gówno mu leci.
Dobra. Max siedem.
Shot, jakieś shotguny, słuchaj, no.
Czekaj, muszę policzyć to. osiemnaście, dwadzieścia, jeszcze pięć skrzynek tylko.
Jeszcze pięć skrzynek u mnie na odcinku i reszta będzie u Frizoluszka.
Dokładnie. Dobra.
Lecimy, dwudziesta pierwsza skrzynka.
Go.
No nie, shotguny znowu.
Oj, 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 P, P, P dwa pięćdziesiąt. Ja to mówię P dwa pięćdziesiąt.
No tak, P dwieście pięćdziesiąt, nie?
Ty, ale to jest, to jest bar-, bardzo ładne, to jest P dwa pięćdziesiąt. To jest strasznie ładny ten skin jest. Ja mi się podoba strasznie. Nie wiem jak tobie.
No ładny jest, ładny jest ten P dwieście pięćdziesiąt.
Dobra, jeszcze cztery skrzyneczki zostały. Cztery skrzyneczki.
Dobra, i lecimy.
Czy jesteś gotowy?
Tak.
No to dawaj.
Trzy, cztery.
Go.
I leci kosa, kosa, no!
Kosa będzie, kosa będzie, kosa będzie, kosa będzie, kosa będzie, kosa.
Krzyczcie przed monitorami, krzyczcie!
No i jest Glock.
No, neb-, nebula. Jak cebula prawie.
Cebula? Ja mam po polsku, ty.
Cebula Crusader.
Ja mam po polsku, jestem biedakiem, nie znam angielskiego. <laughs> Dobra.
No dobra.
<laughs> Proszę państwa, Miron, jaką masz rangę? Jest tam global po lewej stronie widoczny?
Jest global po lewej stronie.
To słuchajcie, u mnie też jest global po lewej stronie widoczny. Nie wiem, czy to widzicie, bo zależy od tego, jak to zmontujemy. W każdym razie dwa glo-, jak dodacie do siebie dwa globale, to co wychodzi? Wychodzi kosa. Także Miron, trzy, cztery.
Cztery.
Będzie kosa, będzie kosa, no nie ma możliwości.
Kosa, kosa, kosa! I kałach mi przeleciał i ja.
I jest Glock znowu.
I znowu shotgun, nie?
Ty, to, te, to teraz...
Trzeci raz pod rząd. Chyba.
Patrz, jak powiedziałem, powiedziałem dwa razy, że będzie kosa i był dwa razy Glock, to teraz jak powiem, że będzie Glock, to będzie kosa, no nie tak?
Dobra. Glock? No to Glock.
Dobrze to, dobrze to obliczę? Dobra, słuchajcie, teraz będzie Glock. Uwaga, trzy, cztery. Glock, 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 Glock. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, trzymaj mnie, Panie Boże, no Bohu!
Znowu ten beznadziejny skin jakiś, nie?
Mak siedem, no.
Ja mam tego, tą krowę taką. Dobra, o, to jest ostatnia skrzynka, Miron.
Ta.
Czekaj, sześć, tu jest sześć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia, kurczę, cztery i... Yy, co?
Ty mi też się nie zgadza, słuchaj.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, dwa, dwa, jeden, dwa, dwa, trzy, dwa, cztery.
<laughs>
No tak, to jest ostatnia skrzynka.
Aha, no dobra, no.
Dobra, okej. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
I poleciała maszyna. Już nikt nie zatrzyma niczym lotto. Proszę Państwa, ostatnia skrzynka, co to będzie?
A, Galil!
Galil znowu. No ja też Galila.
O, nice. Dobrze.
Ale ten Galil też jest, powiem Ci, całkiem ładny. Jaki masz ten? Czy to jest przetestowany w boju? Nie wierzę w to, nie? A wygląda jak człowieku w Factoryniu.
Yy, well worn, ty. Weź, przestań.
Także słuchajcie, no jest koska jedna. Nawet dobrze. sto dwadzieścia eurasków warta. Co?
Pokaż ją, pokaż ją.
Dobra, dobra, zbadaj, zbadaj. Taka no...
A mój, mój najlepszy drop to jest ten. Już tu. Flux. G trzy S G jeden.
Szczerze to ta kosa, wygl-, wygl-, ta kosa wygląda jak gówno, ale no takie troszeczkę, nie wiem, można by to, do czego by można to użyć. Na pewno nie w C S-ie jako kosę, bo to jest brzydkie jak nie wiem co, ale warte sto dwadzieścia euro.
Czekaj, ja zobaczę, ile to kosztuje w ogóle ten Flux.
A ja zobaczę ten, to, a tego akacza.
Do, o, cztery euro. Tutaj widzę, pobiłem cię na twarz.
<laughs> A czekaj, a akacz, ja mam dwa akacze i jeden kosztuje dwadzieścia euro. <laughs> Jeden kosztuje dwadzieścia euro, czaisz?
No. To ty już się odbiłeś, nie? I to porządnie.
A drugi, a drugi, bo drugi jest gorsza jakość. No i co jest? Nie zaktualizowało mi. Halo? Halo? Steam? Nie, nie działa. Zepsuł się. Dobra, nieważne. Dobra, słuchajcie, no to co, Miron, żegnamy się. Dzięki za oglądanie wszystkim.
No.
Zostawcie łapeczkę w górę za zajebistą kosę.
Da Dokładnie. Łapka w górę za kosę, oczywiście. Szk- szkoda, że nie u mnie, tylko u Frizoluszka, ale myślę, że u niego na odcinku będzie u mnie kosa, więc, więc tak, więc razem wam sprawdzić, bo na pewno będzie.
No i, no, no i... E, tak myślisz, tak myślisz? <laughs> No, zapraszamy, zapraszamy.
Zapraszamy do Frizoluszka.
Dokładnie. No i co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się do kolejnych takich filmów. Miron,
No.
na razie, yo!
Yo!